Siema, ja jestem Luna, dziś nagrywamy moje życie, maraton. Tak naprawdę jestem Kubi77, teraz narratorem jest Luna, idziemy się z nią bawić. Drzwi musimy zamknąć. No. Zapalamy światło. No i... Co robisz, Luna? Czy chcesz łapkę w górę, czy łapkę w dół? Luna. Luna chce łapkę w górę, prawda? Chce czy nie chce?
No chcę, ale tu jest mi zimno. No, ja nic nie widzę.
No to może...
No dobra, nie zasłaniaj się.
O, tu jest jasno. No i idzie w ciemność. Nie, z daleka można. My za chwilę tu wróci. Chcę zajrzeć do tego pokoju.
Nie przybliżaj się, bo zasłaniasz.
I zgadnijcie, ile będzie trwało sekretne życie chomika.
2 minuty.
Co? 4,30 minut.
No, nie zmieści się.
Będzie 11 sekund pamięci.
Nie zmieści się.
Miał być to długi odcinek.
No ale pamięci nie ma. Bo jutro dłuższy nagramy.
10-minutowy. Wtedy ześlemy my wreszcie Golf Masters i to. O, przybliża się. <laughs> Jak się patrzy. Dziś może ześlemy chomiczka, chomiczka. Sweet home. Dla chomika to chyba nie taki sweetek. Czekaj. To będziemy ją odnosili na odcinku. Już.
No to już ja będę.
Dobra, to odnosimy ją. Lunaty tu. Idziemy. Siema, jestem Luna.
Ale nie tak blisko. Uważaj, żebyś się nie przewrócił.
Luna, ty też jakoś specjalnie nie wierzgaj.
Luna. I zamykamy klatkę.
I papa.